Tutaj widzimy stanowisko Warnera. Warnerowi się udało zaskoczyć publikę kilkoma grami, których nie zapowiadali wcześniej. Mamy tutaj Injustice. E, mam nadzieję, że uda nam się sprawdzić ten tytuł trochę później. Bo zapowiada się całkiem ciekawie, ale nie powiem wam nic więcej, bo nie wiem. Chodzimy dalej. No, no standardowo mamy tutaj Harry'ego Pottera. Nie ma targów bez Harry'ego Pottera. Harry Potter jest co roku, w jakiejkolwiek, w jakiejś formie. Tutaj właśnie jakaś młoda niewiasta bardzo się gimnastykuje i raduje z tego powodu, że wraz z, ze znajomymi Harry'ego Pottera podróżuje jakimś innym wehikułem. Wybaczcie indolencję, ale nie jestem zbyt dobrze zaznajomiony z tym uniwersum. To gra na Kinecta. Wygląda trochę jak te Kinect Adventures, które pojawiło się przy okazji premiery tego hardware'u. Zostawmy tą panią, jest mocno zaangażowana, więc nie chcemy jej rozpraszać. Chodźmy sobie dalej. Tutaj mamy Lollipop Chainsaw, ale tym się nie zajmujemy, bo niedługo na Gamezilli pojawi się recenzja gry. Excuse me. A tutaj Gandalf. O. Tak? Tak, Gandalf. Samego Lego Władca Pierścieni tutaj nie ma. Jest natomiast Lego Batman dwa D C Super Heroes. Tutaj mamy Riddlera, o, na przykład. A gra Lego, jak to gra Lego, jest dokładnie taka sama jak wszystkie inne gry Lego, więc również je zostawmy póki co i chodźmy sobie dalej. Tutaj mamy Batmana i Robina. Ktoś się potwornie namęczył, składając te figury z klocków. Tutaj są jakieś mniejsze tytuły, które prawdopodobnie nie będą was interesować, tak jak nie interesują nas. Ojejku, cóż za błąd popełniłem, bo tutaj mamy Lego Władcę Pierścieni. Wychodzi, jak się przygotowałem do oprowadzania was po tym stoisku. Poglądajmy zatem trochę, bo to gra, na którą czekają nie tylko fani gier z Lego, ale i fani Władcy Pierścieni. Grupa odbiorców wydaje się całkiem spora. A tutaj mamy słynny pojedynek w Morii z trollem, który chwilowo jest unieruchomiony. Trwa jakaś wielka bijatyka. Spoglądam na inne ekrany, ale e, nie, nie, nie ma tutaj trybu sieciowego. To jest kooperacja na dwie osoby. Chociaż na ekranie całkiem sporo się dzieje i tam jest zdecydowanie więcej niż dwóch, tylko dwie tylko postaci. Legolas znajduje się u góry. O, i to dokładnie tak jak w filmie, proszę bardzo dokładnie. Biega po łańcuchu i z tego łańcucha atakuje uwięzionego trolla. Oto i Gimli, chociaż osoba, która steruje Gimlim, nie bardzo wie chyba, co ma robić. I znowu Legolas próbuje wejść na trolla. Na trolla. Jest na nim, a, a co teraz? O!
Zmienia broń. No niewiele z tego wynika niestety. Ale, ale mam wielką ochotę zagrać sobie w, w ten tytuł, bo wygląda całkiem fajnie. O ile gry Lego trochę mają tą formułę wytartą i, i, i niezbyt wiele nowego wnoszą, to, to fakt, że odbywają się, rozgrywa się ta, ta nowa gra w świecie Władcy Pierścieni, jest na pewno plusem. A tutaj chyba wszędzie jest tylko e, ta misja z trollem. No okej, no wygląda, jakby to było miejsce i, i zadanie, które warto pokazać w tym tytule. Zgadzam się z tym. To tyle, jeśli chodzi o, o Władcę Pierścieni. Tutaj jest Harry Potter, ale to ekran, który jest drugim ekranem, bo właściwa osoba znajduje się z drugiej strony i, i gra. Chodźmy dalej.
Thank you so much for letting me
I znowu Władca Pierścieni.
Pro.
Dziwnym by nie było, gdyby Warner nie eksploatował tego tematu. To jest również nowy, e, nowy zapowiedziany tytuł.
All right, so for those who don't know, we are having a game with our internal team here.
Jak widać, nastawiony na, na granie online.
J Q.
Zdaje się, że akurat
I'm gonna show you what it's like when we
będą rozpoczynali rozgrywkę, więc e, pooglądajmy, co tu się ciekawego będzie działo. Zaglądajmy za ramię temu panu.
And we have professional MOBA player and shoutcaster Dan Did playing on Golem. So uh, let me introduce you guys to Guardians of Middle-earth. Uh, it is the one of the first ever MOBA MOBAs on console, coming out fall two thousand twelve, coincide with the Hobbit movie.
Jeśli chodzi o pierwsze wrażenie, to niestety gra nie wygląda na bardzo dynamiczną.
Yeah, it is set in the Tolkien universe.
Wygląda wręcz na ślamazarną.
Will come out with twenty Guardians on launch. It is available on PlayStation Network and Xbox Live. And just note, we are a nominee by Machinima for one of the one of the best downloadable games at E three.
Jeśli jesteście fanami League of Legends, to, to, to prawdopodobnie jest to tytuł dla was. Nie wygląda chyba tak fajnie, ale, ale to tylko pierwsze wrażenie, bo widziałem tę grę dokładnie tyle, co wy teraz.
So a little thing to note here is uh, MOBA. There are four shrines across the map. Top and bottom shrines, each
No i wygląda na tytuł, który warto jednak bardziej poznać, bo jak widzicie, jest na ekranie wiele ikonek, wiele się dzieje.
in total.
Wprawdzie w zwolnionym tempie, ale, ale jednak. No i znowu jest to marka Władcy Pierścieni.
Uh, another each give five percent resistance to and magic.
Co widać, i to mocno powiązana z filmem, a więc są postacie znane z filmu.
May not seem like a lot, but if you capture it, it is actually very beneficial.
Będzie prawdopodobny hit.
And what you just saw Ugluk doing there is that
A my spróbujemy przyjrzeć się tej grze trochę bliżej, aby wam powiedzieć, jak to wygląda i co to z nią będzie.
he <laughs> kept zooming in. I don't know if it's show or if I.
Zerknijmy, co ciekawego ma do zaoferowania Sega. Tutaj jest Virtua Fighter.
I zapaleni miłośnicy grający na, uwaga, takich oto kontrolerach specjalnych do, do bijatyk. Wchodzimy dalej. O, z daleka widać Aliens Colonial Marines z wielkim ksenomorfem. Jest naprawdę monstrualny. O, a tam z drugiej strony tutaj jest ok, jakieś tam autko. Autko to standard na targach, więc nie za bardzo nas interesuje. Natomiast tutaj mamy e, znanego z Obcego numer dwa, e, znaną z Obcego numer dwa machinę w starciu z Obcym. Na machinę można wejść i zrobić sobie fajne zdjęcie. My no, nie będziemy tam się teraz pakować, bo kto by nas nakręcił, skoro, nas, skoro bylibyśmy tam. Dlatego pójdźmy sobie dalej. Tutaj jest właśnie Sonic All Stars Racing Transform, a więc kolejna e, odsłona takich, no, go-kartów, tak? To jest modne. W go-karcie śmiga Mario, w go-karcie śmigają teraz postacie z gier na PlayStation, na machinę PlayStation. A tutaj jest sam bohater Segi, niebieski jeż zwany Soniciem. Co my tutaj więcej możemy zobaczyć? Tak naprawdę niewiele. Niewiele tutaj poza tym jest, chociaż stoisko jest ogromne i jest co oglądać. O, tam chyba jest e, trailer samego Obcego. Znajdziemy tutaj też doborową brygadę, zapewne, która o, prezentuje broń. No i tutaj znajduje się obcy, którego można sprawdzić, pograć, jest kolejka, więc tylko sobie zerkniemy, jak to wygląda. Ludzie grają, zdaje się, pojedynek multi. Z tej strony chyba są tylko obcy, więc pójdźmy z drugiej, bo tam prawdopodobnie będą ludzie. Nie, nie będzie predatorów, bo, bo to, to nie ta gra. Tak, z tej strony grają ludzie. W teorii bardziej e, przekichane mają ci drudzy, ale nie wiadomo, jak to będzie w grze, no sprawdzimy ją dopiero po premierze. I to tyle, jeśli chodzi o stoisko Segi. Sprawdźmy sobie jeszcze o tego cudownego nekromorfa. No, do pojedynku z nim sposobi się jakiś barczysta Amerykanin, więc zostawmy go w spokoju. Oby wygrał ten pojedynek.
Teraz jesteśmy na stanowisku Disneya, gdzie jest przede wszystkim Myszka Miki, czyli Epic Mickey dwa, tym razem gra multiplatformowa. Przed nami jest sporo stanowisk na, na różnych konsolach, bo nawet, yy, uwaga, uwaga, znajduje się tutaj Wii, z tego co pamiętam. Jeszcze poczciwy Wii, gdzieś tutaj wczoraj widziałem. Konsolę, której nie ma na stanowisku Nintendo. Chociaż... A, chyba jednak się pochwaliłem trochę za bardzo, bo jest gra na Move'ie, jest na tradycyjnych padach, a nie. Udało się e, namierzyć Wiilota poczciwego. A tak wygląda sama gra. Jest multiplayer na podzielonym ekranie. Ale może popatrzmy na inną platformę, będzie trochę ładniejsza grafika wtedy. A co jeszcze u Disneya słychać? Właściwie to niewiele. U Disneya widać Electronic Arts, które jest obok. Jest otoczone przez Ubisoft też, a dalej tam przez ogromny stand Wargamingu. I właściwie tyle. Ale nie ma się co dziwić, w końcu pamiętamy doniesienia z ostatnich miesięcy mówiące o kolejnych zwolnieniach w Disneyu, restrukturyzacji, kasowaniu projektów. A przed nami ogromne stanowisko dwa K, gdzie jest promowane N B A, jest promowany Borderlands oczywiście. Niestety nie jest promowana żadna gra Rockstara, czyli nie ma G T A pięć, no ale to już wiedzieliśmy, że tego nie będzie. Przejdźmy kawałek dalej. O, tutaj mamy ładne logo dwa K i jest to brama, gdzie się wchodzi i się umawia już albo na indywidualne pokazy, znaczy indywidualne na kilkanaście osób, albo spotkania biznesowe, spotkania sprzedażowe. W końcu są to targi branżowe, a nie tak jak w, nie tak jak w Gamescomie typowo rozrywkowe, gdzie stado ludzi z ulicy wchodzi i się cieszy najnowszymi produkcjami. Jednak to, co warto na- pokazać, to Spec Ops, który wyjdzie właściwie lada dzień, premiera jest zapowiedziana na czerwiec. Nad samą grą się może nie będziemy więc za bardzo skupiać, bo już o niej sporo dosyć napisaliśmy na Gamezilli, ale stoisko Spec Opsa jest rewelacyjne. Wygląda jak ostrzelany autobus. Właściwie jest to ostrzelany autobus, zdezelowany, z jakimiś workami, z piaskiem, z wybitą szybą z przodu. Naprawdę z daleka, z daleka robi to duże wrażenie i się wyróżnia na, na tle innych stanowisk.
O właśnie, tak się wyróżnia. Świetna sprawa. Obok jest jeszcze X COM.